Cel strategiczny. W całej historii korporacji Biosyn z Cupertino w Kalifornii jeszcze nigdy nie zwoływano nadzwyczajnego zebrania Rady Nadzorczej. 10 jej członków, siedzących w sali konferencyjnej, było zirytowanych i zniecierpliwionych. Właśnie minęła 8 wieczorem. Przez ostatnie 10 minut rozmawiali ze sobą, ale rozmowy stopniowo cichły. Teraz już tylko przekładali leżące przed nimi papiery i znacząco spoglądali na zegarki. Na co czekamy? Zapytał któryś z nich. Na jeszcze jednego, odparł Louis Dodgson. Potrzebujemy jeszcze jednego. On także spojrzał na zegarek. Sekretarka Rona Meyera poinformowała go, że szef przyleci samolotem, który wystartował o 6 z San Diego. Powinien już tu być, nawet biorąc pod uwagę ewentualne korki, jakie mógłby napotkać w drodze z lotniska. Musimy mieć kworum? Zapytał inny członek Rady Nadzorczej. Tak, powiedział Dodgson, musimy. To sprawiło, że na chwilę zamilkli. Kworum oznaczało, że będą podejmowane jakieś ważne decyzje. Było tak w istocie, choć Bóg świadkiem, Dodgson wolałby w ogóle nie zwoływać żadnego zebrania. Jednak Steingarten, prezes Biosyn, wyraził się jasno. Musisz uzyskać zgodę w ich sprawie, Lou, powiedział. 30-letni Louis Dodgson miał twarz o orlich rysach i świdrujące spojrzenie. W zależności od tego, kto wyrażał o nim opinię, przedstawiano go albo jako najbardziej przebojowego, albo najbardziej nieodpowiedzialnego genetyka swojej generacji. Został usunięty na ostatnim roku studiów z Uniwersytetu Johna Hopkinsa za próbę poddania pacjentów terapii genowej bez uzyskania odpowiednich zezwoleń. Zatrudniony przez Biosyn, przeprowadził w Chile kontrowersyjne badania nad nową szczepionką przeciwko wściekliźnie. Teraz stał na czele działu badawczo-produkcyjnego zajmującego się inżynierią wsteczną. Polegało to na przeprowadzeniu dokładnej analizy produktu konkurencji, zbadaniu zasady jego działania, a następnie stworzeniu własnej wersji. W praktyce wiązało się ze szpiegowstwem przemysłowym na sporą skalę, w znacznej części skierowanym przeciwko InGen. W latach 80. coraz więcej firm bioinżynieryjnych zaczęło zadawać sobie następujące pytanie: jaki jest biologiczny ekwiwalent Walkmana? Firmy te nie były zainteresowane farmaceutykami ani zdrowiem, lecz rozrywką, sportem, organizacją czasu wolnego, kosmetykami i zwierzętami domowymi. Spodziewano się, że w latach 90. nastąpi zwiększone zapotrzebowanie na konsumpcyjne produkty biologiczne. Zarówno InGen jak Biosyn prowadziły intensywne prace w tej dziedzinie. Biosyn miała już na koncie pewien sukces, gdyż na zamówienie Departamentu Myślistwa i Wędkarstwa stanu Idaho udało jej się wyprodukować nowego, znacznie jaśniejszego pstrąga, który był dużo lepiej widoczny w górskich strumieniach i rzekomo stanowił znaczny krok naprzód w dziedzinie wędkarstwa.
Prawda wyglądała w ten sposób, że po wprowadzeniu tego zmodyfikowanego rodzaju ryb do strumieni, departament przestał otrzymywać skargi od ludzi, którzy płacąc słono za prawo do połowów, nie byli w stanie niczego złapać. Nie zajmowano się takimi drobnostkami jak ta, że owe pstrągi często ginęły z powodu udaru słonecznego, ani że ich mięso było gąbczaste i pozbawione smaku. Zresztą Biosyn pracowała już nad tym problemem i... Drzwi otworzyły się, do pokoju wślizgnął się Ron Meyer i bez słowa zajął miejsce. Dodgson doczekał się kworum. Nie zwlekając, wstał z fotela. Panowie, zaczął, zebraliśmy się dzisiaj, aby porozmawiać o naszym najnowszym celu strategicznym. InGen. Najpierw w skrócie przypomniał minione wydarzenia. Założenie InGen w roku 1983 przy znacznym udziale japońskich inwestorów, kupno trzech superkomputerów Cray XMP, wydzierżawienie Isla Nublar w pobliżu wybrzeży Kostaryki, gromadzenie wielkich zapasów bursztynu, nadzwyczajne dotacje na rzecz ogrodów zoologicznych na całym świecie, od Nowego Jorku poczynając, na indyjskim parku safari w Rantapur kończąc. Jednak pomimo tylu informacji wciąż nie mieliśmy najmniejszego pojęcia, czym właściwie zajmuje się InGen. Z pewnością interesowali się głównie zwierzętami oraz zatrudniali wielu specjalistów od przeszłości, paleobiologów, filogenetyków DNA itd. Potem w roku 1987 InGen wykupiła Millport Plastic Productions, małą firmę z Nashville w stanie Tennessee. Było to przedsiębiorstwo zajmujące się produkcją dla rolnictwa. Niedawno opatentowało nowe tworzywo sztuczne o właściwościach bardzo zbliżonych do skorupki ptasiego jaja. Tworzywo to można formować właśnie w kształcie jaj i umieszczać w nich kurze embriony. Od następnego roku InGen zaczęła wykorzystywać dla własnych potrzeb całą produkcję firmy. Doktorze Dodgson, to bardzo interesujące, ale w tym samym czasie, mówił dalej Dodgson, rozpoczęto prace budowlane na Isla Nublar. Między innymi na środku wyspy stworzono płytkie jezioro, mniej więcej 3-kilometrowej długości. Utrzymywane w ścisłej tajemnicy plany dotyczą zbudowania wielkiego ośrodka wypoczynkowego, ale wszystko wskazuje na to, że w rzeczywistości InGen założyła na wyspie prywatne zoo niespotykanych rozmiarów. I co z tego, doktorze Dodgson? Zapytał jeden z członków zarządu, pochylając się do przodu w fotelu. To nie jest zwyczajne zoo, odparł Dodgson. Drugiego takiego nie ma na świecie. Wydaje się, że InGen dokonała nie lada sztuki. Udało im się odtworzyć dawno wymarłe zwierzęta. Jakie zwierzęta? Takie, które wykluwają się z jaj i wymagają rozległych przestrzeni. Co to za zwierzęta?
Dinozaury, powiedział Dodgson. Oni klonują dinozaury. Konsternacja, jaką wywołało jego oświadczenie, była w opinii Dodsona całkowicie nieuzasadniona. Problem z inwestorami polegał na tym, że co prawda dawali pieniądze, ale zupełnie nie interesowali się rozwojem dziedziny, którą wspierali i nie znali jej możliwości. Pierwsze wzmianki na temat możliwości klonowania dinozaurów pojawiły się w fachowej prasie już w roku 1982. Wraz z upływem lat manipulowanie DNA stawało się coraz łatwiejsze. Zdołano uzyskać materiał genetyczny z egipskich mumii oraz ze skóry kwagi, spokrewnionego z zebrą afrykańską zwierzęcia, które wyginęło u schyłku XIX wieku. W roku 1985 uważano już za możliwe zrekonstruowanie całego kodu genetycznego kwagi i wyklonowanie żywego osobnika. Gdyby tak się stało, jaki byłby następny krok? Mastodont? Tygrys szablozębny? Ptak dodo? A może dinozaur? Rzecz jasna, nigdzie na świecie nie istniało zachowane DNA dinozaurów, ale było całkiem prawdopodobne, że po przemieleniu wielkiej liczby kości uda się uzyskać przynajmniej jego fragmenty. Wcześniej przypuszczano, że w skamielinach nie pozostały najmniejsze ślady kwasu dezoksyrybonukleinowego, ale teraz zaczęto odchodzić od tego poglądu. Gdyby udało się odzyskać wystarczająco dużo fragmentów łańcucha DNA, kto wie, czy nie można by nawet odtworzyć całego żywego zwierzęcia. W roku 1982 problemy natury technicznej wydawały się nie do przezwyciężenia, lecz nie istniały żadne teoretyczne ograniczenia. Zadanie było tylko trudne i szalenie drogie, ale możliwe do wykonania. Naturalnie pod warunkiem, że ktoś zechce spróbować. Wszystko wskazywało na to, że InGen zechciała. Udało im się stworzyć największą atrakcję turystyczną na świecie, mówił dalej Dodgson. Jak panowie już z pewnością wiecie, ogrody zoologiczne cieszą się ogromną popularnością. W ubiegłym roku przyciągnęły więcej Amerykanów niż wszystkie mecze baseballu i futbolu razem wzięte. Japończycy także uwielbiają zoo. Mają ich już 50, a wciąż budują nowe. Za wstęp do swojego ogrodu zoologicznego InGen może zażądać ile tylko zechce. $2000 za dzień, do tego dochodzi jeszcze cała otoczka. Komiksy, koszulki, gry wideo, czapeczki, zabawki i zwierzęta domowe. Domowe? Naturalnie. Jeżeli potrafią już robić normalne dinozaury, to co za problem wyprodukować miniaturowe, które można trzymać w domu. Wyobrażacie sobie dziecko, które nie chciałoby mieć własnego dinozaura? Małego zwierzaka, który byłby tylko jego. InGen będzie sprzedawać ich miliony, a przy okazji dokona jeszcze kilku modyfikacji, w wyniku których małe dinozaury będą mogły jeść tylko karmę produkowaną przez InGen i tak dalej.
Jezus Maria, szepnął jeden z mężczyzn. Dodgson skinął głową. Właśnie, to zoo stanowi oś przedsięwzięcia zaplanowanego na niewiarygodnie szeroką skalę. Czy te dinozaury będą opatentowane? Tak. Zgodnie z postanowieniem Sądu Najwyższego z roku 1987 zmodyfikowane genetycznie zwierzęta mogą być chronione patentem. InGen stanie się jedynym właścicielem swoich dinozaurów i nikt inny nie będzie mógł ich legalnie wytwarzać. A dlaczego nie mielibyśmy stworzyć własnych? Zapytał jeden z zebranych. Możemy, tyle tylko, że oni mają nad nami przewagę co najmniej 5 lat. Bardzo wątpię, czy udałoby nam się zniwelować ją do końca stulecia. Umilkł na chwilę. Rzecz jasna, gdybyśmy zdobyli próbki ich okazów, moglibyśmy dokonać wstecznej analizy, a potem skonstruować naszą wersję z tak dużymi zmianami w DNA, że nikt nie posądziłby nas o plagiat. A czy możemy zdobyć takie próbki? Dodgson ponownie zawiesił głos. Myślę, że tak, powiedział wreszcie. Ktoś odchrząknął niepewnie. Ale chyba nie byłoby to nic nielegalnego. No cóż, myślę o niezadowolonym pracowniku, odpadkach wyrzucanych na śmietnik albo czymś podobnym. Doktorze Dodgson, czy dysponuje pan dostępem do takiego źródła? Owszem, jednak obawiam się, że nie możemy zwlekać z podjęciem decyzji, ponieważ InGen stanęła właśnie w obliczu małego kryzysu i mój człowiek musiałby przystąpić do działania w ciągu najbliższych 24 godzin. W pokoju zapadło długie milczenie. Mężczyźni spoglądali to na stenografistkę, to na włączony magnetofon stojący przed nimi na stole konferencyjnym. Nie widzę potrzeby głosowania nad żadnym formalnym wnioskiem, powiedział Dodgson. Wystarczy mi, jeżeli będę miał pewność, że zgadzacie się panowie z moimi intencjami. Członkowie zarządu skinęli głowami. Nikt nie odezwał się ani słowem. Nic nie trafiło ani do stenogramu, ani na taśmę magnetofonową. Dziękuję wam za przybycie, panowie. Od tej pory ja sam zajmę się tą sprawą.